Witam. Chciałbym dzisiaj przedstawić efekt swojej porannej pracy. To oto narzędzie. To jest wygniatak, który służy do wykonywania kwadratowych otworów. Ten konkretny jest zrobiony do wykonania kwadratowego otworu
Jeszcze w tym tygodniu zostanie przyjęty kolejny sankcji na Rosję.
w otworze Fi 8, a po przepchnięciu przez otwór uzyskamy otwór o boku 8 na 8 mm.
Środki ogólskie m.in. do ultimatum Donalda Trumpa wobec Rosji.
Tym wygniatakiem można wygniatać otwory w materiale o grubości do 15 mm przy pomocy prasy hydraulicznej. Warunkiem powodzenia jest to, aby prasa miała dokładne prowadzenie siłownika i aby siłownik miał blokadę obrotu, żeby w czasie wytłaczania narzędzie nie wykonało przypadkowego obrotu wokół osi, bo w tym momencie uszkadza się krawędzie tnące, blokują się o wiór i może się narzędzie złamać. Natomiast jeśli prasa jest z prowadzeniem siłownika, to bez problemu można kwadratowe otwory tym narzędziem wykonywać.
Polskiej o ograniczeniu.
Wykonane jest ze stali narzędziowej.
Wynika, że w dłuższej perspektywie poziom hałasu mieści się w dopuszczalnym limicie.
Pójdzie
Pomiarów nie przekracza
do hartowania. Po hartowaniu krawędzie tnące powinny mieć twardość około 58-59 HRC. Także bardzo fajna twardość. Można w twardych stalach 45 czy S355 bez najmniejszego problemu wygniatać kwadratowe otwory. Warunek: dobra prasa, smarowanie przy wygniataniu i narzędzie bardzo długo może służyć
Makaron z truskawkami i jogurtem.
ku uciesze używającego.
Ambasady amerykańskiej w Warszawie.
Na dzisiaj tyle.
Przygląda Damian Gołowicz.
Życzę fajnego oglądania i do następnego razu.